Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy taki odcineczek, że podsumowanie w sumie ferii. Także mam 5 staków tych skrzynek. Sobie otworzę. Nie wiem, co z nich dropi, bo otworzyłem dosłownie dwa, ale słyszałem, że dropi podręcznik. Fajnie by było takie upolować. A jak widzę, co dropi, to się nie zapowiada. Chociaż o, jest chyba losowa. Otworzę sobie ten pierwszy stack tak dość szybko w sumie. Właściwie wszystkie otworzę dość szybko. Chcę po prostu jakby sobie wyłapać te itemki, które się tutaj za bardziej wartościowe uznam, a resztę syfu wrzucić po prostu do kosza, nie? I żeby się to fajne stakowało. Tu to jest słabe, ale to może w sumie też się przydać, także niech to sobie leży tutaj. To tu bryłki mogą też być. O, kwiatki nawet dropią. Dobra. Słyszałem też, że metal dropi. No ciekawe, czy mi wydropi. Aha, dobra, widzowie, Essosito. Podobno nie dropi. Pozdrawiam Łukaszka, który otworzył tych skrzynek 10 milionów i wydropił dwa metale. Ja już je lubię. Wreszcie będzie udany opening. Nie będę wrzucał, kurde, openinga staka drewniaków. Bardzo mi się podoba. Oj, tak, tak, widzowie. Podręczniczek. Superancko. Trofki losowe. Fajnie to wygląda. 6 losowych już. Fajnie, że nie ma takiego totalnie tak dużo syfu, bo można otworzyć sobie tak właśnie cały stack. O, tak szybciutko. Nie wierzę w to. <laughs> No dobra. Może być i tak, może być i tak, mi się podoba. Bardzo lubię już te skrzynki. <laughs> Można otworzyć sobie cały stack, tego naprawy i ja nie mam pełnego eku. I potem sprawdzamy właśnie, czy jest podręcznik, dlatego robimy sobie cały stack. Oj, mój internet. Halo, nie podczas odcinka. O. Ojej, o, jest metal jeszcze. Dobra, wyrzucamy to, to i to. Okej. A to sobie damy tutaj wyżej. I jeszcze to wyrzucę. I ostatni stack. Sprawdzamy. Tutaj ja lecę ostatni stack też tak leci. Jeden po drugim, 7 losowych. Nie, wiecie, ja najchętniej bym ich nie otwierał, bo pewnie znacie moje podejście do losowych. Ale otworzymy, otworzymy, no co. Jeszcze metal jeden wyleciał. Ja no, przecież to są koks skrzynie, moi drodzy. Patrzcie to, dwa metale, dwa podręczniki, jakieś klucze, kamienie 10, potek 18 tego. To jest 6.4 no, dobra, zostawię na podsumowanie to. To wrzucimy na razie do góry i otwieramy losowe, 9 losowych. Pochwalę się.
O, dobra. I tak, właśnie dostałem dzisiaj jeszcze minity w ogóle. Super sprawa. To jest jakieś gówno. Ogólnie. Jak ktoś pozdrawia, no to go pozdrawiamy. No bo co, nie można nie pozdrawiać, nie? To chamsko. Także to sobie wyrzucam do kosza. Bo to syf i łochrajstwo. O, myślałem, że bonik. Losowa skrzynia biologa. No na razie to nawet jednego Ender Chesta nie dostałem. To jednak losowe nie są najlepsze. Jakby kiedykolwiek były dobre. Słaba wielkanocna będzie dla Pregusa. Podwoiło losową, a tu nic nie dropi z tych losowych. Czy wy to widzicie? Jeden Ender Chest stylu w ogóle? Co to ma znaczyć? No dobra, <laughs> losowe nie były dobrym biznesem, ale że wypadły dwa podręcznik, dwa metale, to ja nie będę narzekał. Także myślę, że możecie sobie uznać te losowe też jako dropik, bo to jest materiał, którego często ktoś nie otwiera. Ogólnie opening jest mega udany. Dwa podręczniki, dwa metale, 9 losowych było. Także super. I właściwie to na tyle by było. I to taki krótki odcineczek, chciałem sobie wrzucić te skrzynki. Fajnie wyszło, fajnie wyszło. Dwa podręczniki, ja jestem zadowolony. Dlatego ja się z wami żegnam. Dziękuję wam za odcineczek i do usłyszenia za jakiś czas. Cześć.